23 września, piątek. Klub Czekolada Łódź. Bolty DJ B-Day Party. Czas na prawdziwe weekendowe uderzenie. Wraz z otwarciem czekolady popłyną z głośników najlepsze smaczki muzyczne z gatunku black music, house, mashup. Za dekami będzie niezwykle urodzinowo za sprawą DJ-a Bolty w akompaniamencie gitary elektrycznej na żywo i kilku świetnych gości. Tego wieczoru poleje się gorąca czekolada i będzie o nas na pewno bardzo głośno. Line Up, DJ Bolty B-Day Set, Peter Gryfin, gitara live, najbardziej rozpoznawalny głos radiowy Marek Kowalczuk, Planeta FM oraz DJ Lizard. I oczywiście nasi goście Craft, Maro, Timon, Rożi, Exter. Jak co piątek wszystkie zainteresowane osoby będą miały szansę na profesjonalną sesję zdjęciową. Tylko w klubie Czekolada, całkowicie za darmo. Start 21, selekcja. Gorąco zapraszam.